Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Terrarii na modach. No i dzisiaj pójdziemy sobie zabić Wall of Flesha. I może coś jeszcze porobimy na hard modzie. No i co? Generalnie sobie tutaj poużywałem troszkę Insta Bridge'ów i Insta tego Watora. Więc taki mam oto tunelek fajny, ładniutki. No. I w sumie weźmy sobie już od razu w sumie tego dolka. 23 dole. Więc tak to sobie wygląda. Też Insta Bridge właśnie poużywałem, więc to jest, będzie bardzo czysto. Czyściej niż aktualnie to widać. Więc no. Będzie walka raczej. No, arena jest spora. Na całą praktycznie mapę jest długie. No, tylko tam jak z prawej patrzyłem, bo to z prawej będziemy raczej. Od prawej do lewej bili się z nim. To no to tam jest wszystko jakby ogarnięte, wszystko jakby ta platforma wszędzie stoi sobie, a z lewej to może tam na przykład być trochę rozwalone. Przez lawę na przykład, więc no. Więc tak to wygląda. No siema. No, więc to jest czyściutko bardzo, bo sobie wyczyściłem też na mapie, tutaj się jeszcze nie zaktualizowało. Ale już się zaktualizuje zaraz. Też jeszcze właśnie tutaj odkryłem takie coś, ale to chyba się rozjebie. Przez to, że użyłem kurwa tyle tych Instabridge, więc XD. Jakaś właśnie nowa konstrukcja. No. I właśnie tak dojdziemy mniej więcej właśnie do tego miejsca, że w ogóle lawa tam jest inna, bo tam jest właśnie ta woda jakaś kwasowa. Czy jakoś tak. I co? No i zobaczymy. Czy ta walka będzie prosta? Będziemy sobie chyba używali Anuriana. No to już całkiem sporo rzeczy. Albo Anuriana, jak nie wyjdzie, to może użyjemy prostego. Sci-fi. I tu chyba wszyscy, no to chyba z tych skrzynek, co rozwalałem. Czy tych fioletowych. Czyli nie z tych skrzyń chyba też itemki się mi dropły, bo kurwa ich nie ma nigdzie. <clears throat> Może się rozjebały przez to. A może nie. O! I właśnie to jest to. Są jakieś nowe mopki, także ja pójdę tutaj, żeby jakieś coś... Tutaj sobie pójdziemy. No chyba co? No nawalamy się, nie? O kurwa. Ty, ja do lawy? A nie, nie wrzuciłem, dobra.
Ja pierdolę. Najgorsza rzecz. To dobra i tak nie... Dobra. Damy radę. Także odpalałem bitkę. Powinno pójść za pierwszym razem generalnie, ale no co, no może nie pójść, nie? Także let's go. I po prostu będę napierdalał. Zaraz mapę może wyłączę, no. Kurwa, aż mi się gubił komputer, dobra. Ty, szybki jest ten wallek, no. Całkiem szybki, dobra. No, damy radę, no. 60% już. Stałe, to się mapy nie widzę, co kurwa może mnie... Oj, ja pierdolę, no. Może mnie zaskoczyć. Mapa mi trochę zasłania. Albo dobra, jebać to, wyłączałem mapę. Mapy nie widzę. O kurwa, ale przyspieszył, ja pierdolę. Dobra, ale jednak chyba się za pierwszym razem uda, mam wszystkie potki. Wow. Dobra. Daj, przyspieszę jeszcze raz, no. Kurwa, chwilkę zostałem adrenaliny nie mam, dobra. Także uwaga, hard mode za 3, 2, 1. Yo, mamy to. Still hungry, tak jest. Także udało nam się. Wow. Kurwa, coś tu się pozmieniało, nie? O, spirity, ten. Jak spirity, oj. I tu już mam chyba... Ty, nie gadaj, to już jest ten. A są jakieś nowe rudy, kurwa, ty. Kalamitowe chyba rudy, albo nie? Nie, bo nie wiem, czy to jest mityk w sumie. No zobaczmy na tym. Tak, dobra, to nieważne, po prostu kurwa nie mogę tego wykopać, bo mam kilofa chujowego. Tego się tak dziwię, dobra. Także udało nam się pokonać gościa. Całkiem nieźle, za pierwszym razem. Mamy coś tutaj dobrego, jakiegoś fajnego. Od niego tak chyba po chuju.
Ta. Od wybuchowca, coś ciekawego. Mogę sobie wszystkie te rudy, jakie były przed hardmodem do zdobycia. To tutaj coś ciekawego mam? Nie, chyba nie. Dobra, no to co? Jeszcze Driadę mogę tutaj popytać o coś. Yo, planty. Dobrze. W takim razie mamy kolejny boss. Not all items cool. Okej. No ciekawe. Dobra. Ty, nie mogę. Co ty gadasz? Banera nie mogę wpierdolić. Co? Dziwne. A, guide przyszedł sobie. Dobra, to coś tu mam ciekawego jeszcze? O. Okej, Summon Spirit Sage. Okej. By pressing bla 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 bla. A, nie pierdol. To jest tak, że... Czekaj, czekaj. Mogę z full HP? Nie gadaj, że on tak po prostu działa. A Charm of Luck. While this is in your inventory, you have better chance of getting better reforges. No w sumie tak są lepsze reforges dzięki niektórym modom stąd, więc tak spokoju w sumie potrzebny mi to jest, ale dobra. I chyba <clears throat> tyle. Dobra, baga sobie otwieramy zaraz. Zaraz to teraz. Także pyk. I chyba co? Czy ja teraz jakbym umarł, to bym umarł z full HP. I też w ogóle nie założyłem tych właśnie AOE rzeczy. Zresztą XD. Dobra, potkę mi się wypiłem. To czekaj, wyłączmy sobie potkę Calciuma. <clears throat> I spróbujmy się zajebać i zobaczymy, czy ten. Czy zginę, czy się zrespię z full HP, czy nie. No tutaj. Co tu mam ciekawego? Jakiś... O, pizza. Nice. Dobra, także robimy skoka. Powinien umrzeć do tego. Zobaczmy, czy się zrespię z full HP. Uwaga. No i tak, no i zajebiście, ty. Muszę go mieć w tym? Jako peta? Chyba tego dirta bym wolał mieć szczerze. Chyba nie muszę, no. Muszę mieć w tym ekwipunku generalnie.
Ty chyba też nie muszę, no. Ta, cały czas. Ha, no i git. Dobra, w takim razie bierzmy Dirtiesta. Cały czas to jest? Nie, teraz chyba nie ma. No. Kurde, chyba muszę mieć go. To był Sage. Ty, jak to się teraz nazywało? Ja pierdolę, nie pamiętam. Chyba tu go nie ma, chyba w miskach będzie. Kurwa, chyba go zgubiłem teraz, nie? XD. <clears throat> Czekaj, zaraz się zobaczy. Bo w bugu można zobaczyć, jak Wall of Flesha pokonałem. Spawn info. I to jest to. Hermit. Się tak nazywa. Jak go nie ma? Co jest? A, bo tutaj. Jak teraz mam to odpalone, to już działa? Oj, z otwarłem przez przypadek, dobra. Okej, czyli muszę mieć... Dobra, to będziemy tego peta mieli, no po prostu. Wyjebane w takim razie niego. I mamy od razu Sorcerer Emblem. Okej, tu mamy jakieś bronie. O chłopy, ty jaki mieczor. O ja pierdolę, dobra. Mamy młotek, mamy Demon Hearta, Demon Hearcika se zjemy, mamy już akcesorie dodatkowe. Akcesorium. I coś tu masz ciekawego jeszcze? Jakiś broń pod maga? Magic damage? Nie, no co ty, tego nie będę używał. Dobra, to w takim razie co? 162, ja pierdolę. To chyba sobie po prostu idziemy do goblina teraz. No to. I reforżujemy sobie na Menacinga. O ty, mam pecha. Na Menacinga, dobra, mamy to. I co? No i chyba teraz... Jak to wygląda? Czy ja mam wszystkich NPC-ów? Chyba mam. No nie mam chyba. Tu mam pusty domek chyba. Czekaj. Tak, jeszcze ktoś może przyjść. Dobra, to w takim razie... Jeszcze tak chciałem sobie zobaczyć to. Tu się Halo zaczyna, okej. Nie, to jest Astra Ore. O kurwa. To gdzie się Halo zaczyna? Po tej stronie? Może gdzieś głęboko jest, tego nawet nie widzę. A nie, tutaj, dobra. No spoko. I dobra, to jeszcze sobie w takim razie... To raczej taki chillowy odcinek.
A. Jak not correct? Co ty gadasz? Jak to nie jest śnieg? Czekaj, tu? Ty, coś tam się zmieniło chyba. Bo to nie jest śnieżny biom, a to był <laughs> śnieżny biom. No to lecimy szybcikiem. Mam potkę kalcjum, mam. Dobrze, bo się wyjebał od fall damage'a, to dobra XD. Już teraz to już sobie tę kalcjum mógł nawet ściągnąć. Czy tak nie ma potrzeby? Bo już miał niedługo skrzydła. O kurwa, co tu się dzieje? Nowy biom. Nie wiem jak... Kurwa, nie wiem. No jakiś biom nowy. Astralny, chuj wie. Astralny biom, to zrobimy astralnego pylona w takim razie. Mogę go używać dalej? Czekaj. A, czy muszę astralnego użyć? Dobra. Także tak to wygląda. Dobra, wypierdalać ode mnie. Wow. Co to jest? Pojebane. I to jeszcze astralna ore. Astralna ruda tu gdzieś. Ej, zobaczcie, czy ją jestem w stanie wykopać. Pewnie nie. Ale co, można stestować. Ale wygląda jak taki meteoryt w sumie. Nie mogę, dobra. Ja się palę. Ty, ja nie powinienem się chyba palić. No, bo to jest jakiś inny efekt. Infekcja astralna. Takie buty, dobra. Ale bym jeszcze w takim razie chyba poszedł na górę. Bo ponoć chyba tam jakiś nowy biom jest. Właśnie widz pisał, żeby tego nie robić, żeby się coś nie zjebało. Właśnie, taki chyba elewator był właśnie. Tylko jak on się nazywał, to zaraz zobaczę. Insta, Insta. Ale jest taki właśnie do góry, czy nie ma? Pewnie jest, ale nie wiem gdzie jest. Może sobie traka. Lejka. Dobra, nie pamiętam jak to się nazywało. Kurde. Ja bo platformami w ogóle zresztą 40 tysięcy platform. Ja pierdolę.
A spróbujmy, dobra, to trochę się do góry w takim razie po prostu pobuduję i chuj, no jak będzie coś się znajdzie, to git. No jak nie, to się później go ogarnie. Dobra, już nie wiem, czy mi się chce jednak. Kurwa. Już dobra, ja chyba wiem jak, a nie tak jak debil tym, tylko trzeba by było użyć może potiona i grawitacji. Tylko potrzebuję, dobra, weźmy 30 potek grawitacji. Love Potion, to jakieś nowe potki. Jest ta Life Force'owa, to sobie mogę ją kupić. No. Tutaj chyba trochę ich mam, pamiętam. 4, to potrzebuję 26. Pyk. I mam teraz buffa? To jest, dobra. Mam teraz 480 HP. I to jeszcze bez tych. Bez life fruitów, dobra. Jakiś ciekawszy, jakichś modów innych tutaj mamy potki? Na razie to nie. A tutaj może coś jeszcze? Okej. A na razie jebać. Dobra, weźmy grawitację. Ja mam dyszkę. No pyk. I zobaczmy, co jest na górze. Coś się pozmieniało. Jakiś kosmos pojebany się zrobił. Na razie nie widać nic nowego. Okej, dobra. Tego kurwa nie było. I to jest chyba ten. Ten. Okej, dobra, to mam jakiś ten, kamyszki. Dobra, coś tu się pozmieniało, widzę. O, namiot! A, to jest taki... Kurwa, to są... Ty, planetki są fajne, lol. O kurwa, ty coś nie dobra, to jest po prostu ten... Ciemne, nieodkryte. Dobra, no sobie polatam chwilkę. Nowy księżyc, a. Może jakiś... Ty bez kitu, bo te winorośla to lecą w tamtą stronę. Nie, po prostu grawitacją. Dobra, XD, sorry, nieważne.
Grawitacyjna potka z perspektywy odwraca mi. Dobra, no są jakieś planetki fajne. To jest nowość. Ty, a może nad tym astralnym biomem będzie coś nowego? Kurwa, jakie to jest dziwne, jak jesteś tak blisko Ziemi. Zobaczmy. I lecimy w górę. Coś tu nowego się dzieje. O! Nie, to są chmury, ty. To jest jakaś ruda nowa. Czekaj, to weźmy to zdobądźmy. Aerialite, okej. No, zshimmerować chyba to jest platyna. Dobra, to skopmy sobie trochę tej rudy. Albo w sumie po prostu teraz może zobaczmy, co się z nią robi. Czy dobra. Czekaj, muszę to zresetować. I co można z tego? Muramasę. Jakieś hełmy. Można sobie wędkę skrafcić. A co podmaga? Puls ten. Dobra, okej. Tu mamy jeszcze Walkirię Ray. Ty, fajnie ta brońka wygląda, no. Dobra, coś tu jeszcze jest ciekawego? Pewnie tak, ale o! Ty czerwona teraz, to jest po prostu ten. Chociaż, kurwa. Mifrin, Mifrin. To jest jakiś czerwony Mifrin. Kurwa, ty. Czekaj, to weźmy tutaj, tak wejdźmy. Wow, czerwona wyspa. Jest crimsonowy klucz, dobra. Ty crimsonowy klucze... Ja nie mam crimsona na świecie, ale jaja, nie? Może się da zshimmerować ten koruptowy klucz crimsonowy. A po prostu w Crimsonie mogę to ogarnąć. Ten klucz i tyle. Dobra, no. To chyba tyle mi się wydaje. No to już jakieś chmureczki się tutaj znajdzie, jakieś aerialki mamy. To się ogarnie, wiadomo, później po prostu. Jeszcze sobie polatam po tym niebie po tej prawej stronie. <clears throat> Może coś jeszcze ciekawego znajdę. Może nad tym, nad tą wodą właśnie. Sulfuriczną? Jakoś tak. Tam toksyczną może po prostu.
Się coś znajdzie. O, chyba nie. Ja, dobra, tutaj nie ma nic już. Pusto. No, to chyba w takim razie się wracam do baski. Jeszcze sobie szybko czekniemy, czy tutaj nie ma jakiegoś też nowego biomu. Nie ma. Czyli mamy nowy biom astralny z modów. No i wiadomo, jeszcze hollow. I tutaj takie coś jest jeszcze. To już pewnie rozjebałem całe. Dobrze. I chyba nawet nie wiem, czy muszę rozwalać te wszystkie ołtarze, bo kurwa... Już mi się Mithril pokazywał tu gdzieś na przykład nawet. Tu mamy, dobra, Rubin Mithril, ale chyba potrzebuję jeszcze no Palladium albo Kobalt. To jest jeszcze coś, czego nie mam. Dobra, to sobie chyba porozwalamy to. Także no, zobaczmy jeszcze sobie w takim razie szybko na boss logi. Co tu mamy? Inwazję piratów, Flying Dutchman, no to bossik normalny. Pierwszy boss Calamity to jest Cryogen. Co? O, jeszcze Aquatic Scorch, to może właśnie z tego nowego biomu, co zobaczmy nawet. Nie, Sulphurous Sea. Czyli właśnie w tym oceanie, dobra. Jeszcze jakiś nowy boss. Acid Rain Tier 2. No, trochę tego jest. I Brimstone Elemental. Ha, ha, ha. Dobra. Także no. Trochę to już pewnie o wiele więcej contentu tutaj będziemy mieli w hard modzie niż na P hard modzie modowego. Bo jeśli jeszcze właśnie, szybko pokażę, że przed, generalnie tak jak jest Moonlord, nie wiem czy no chyba to tak w miarę po kolei ci pokazuje, jakiego bossa masz w jakiej kolejności pokonać raczej. To tutaj jak mamy Moonlorda, właśnie kurwa Moonlorda. Gdzie jest ten Moonlord właśnie? On jest tutaj. Tu jest Moonlord, nie? I kurwa potem tutaj... Kurwa, po tym Moonlordzie to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 7? Nie, a jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12 bossów. Jeszcze boss rush. I to jeszcze, no i to po Moonlordzie, nie? A jeszcze pomiędzy zwykłymi bossami są jeszcze takie właśnie dojebane z modo. Dobra. Także to było na tyle już w tym odcinku. Następnym będziemy odkrywali No, chociaż w sumie raczej standardowa progresja będzie. Kopanie rud nowych. Palladiumy, mifrile, żeby mieć kilofy dobre. No. A reszta to zobaczymy. Także no, jak ci się podobał ten film, to możesz dać łapkę w górę. Możesz subskrybować kanał, chcesz być na bieżąco. No i zostaw jakiś fajny komentarz i się ponownie będziemy widzieć jutro o godzinie 16. Także no, trzymajcie się ciepło. No i do zobaczenia. No, pa pa, elo.